Polski sukces na światową skalę. Mierzymy wysoko, sięgamy po wygraną. Grupa Azoty.
Bartek, no przyjechałeś tutaj w roli takiego jokera, a coś tutaj chyba nie wyszło. Podobno z butami był jakiś problem.
No to znaczy tak, no od pierwszego skoku to już miałem problemy na dojeździe, bo dość mocno mnie tam ciągło w palce i nie było takiej pozycji stabilnej, żeby można było to dobrze dojechać. No tak, no z butami taki problem, że po upadku tam w Engelbergu na Pucharze Kontynentalnym po prostu no odpadła część jedna z buta i nie da się kostki wpinać, także musiałem szybko zmieniać buty. Dobrze, że też był rozmiar 42. No jest trochę inaczej i miałem tam problemy na tym dojeździe przez to. No nie wiem, no.
A to jest zawsze taki problem, ta zmiana butów dla zawodnika?
To znaczy tak, no bo niektóre są troszkę inne, inaczej się w nich jedzie, no ale teraz już mi się akurat dobrze jechało. No nie wiem, wydaje mi się, że tam zabrakło w ogóle szybkości w drugiej fazie, żeby cokolwiek dalej odlecieć, bo na progu było tak od góry trochę zabrane.
Ta skocznia jest bardzo trudna?
No jest specyficzna, jest inna jak na których ja tam skakałem, tu skakałem dawniej, no ale to nie ma co mówić na skocznie, tylko trzeba skakać po prostu, na każdej skoczni.
A ty spodziewałeś się, że wrócisz do kadry pierwszej właśnie teraz tutaj do Austrii?
No to znaczy po tych zawodach Pucharu Kontynentalnego wiedziałem, że już właśnie wystąpię w Innsbrucku. No i też duże nadzieje z tym wiązałem, ale coś nie wyszło.
A jeszcze a propos tego Engelbergu, to ten upadek czym był spowodowany i czy cokolwiek cię bolało po tym upadku? Był poważny?
No to znaczy końcówka lotu troszkę narta na nartę naszła i tam mnie skrzywiło. Musiałem lądować na drugą nogę, było też miękko, no i przez to też upadek, troszkę tam kark bolał, ale jest wszystko w porządku.
Różnica duża jest między startem właśnie w Pucharze Kontynentalnym, a tutaj w Pucharze Świata?
Na pewno jest duży przeskok, no to widać jak skaczą w Pucharze Świata. Kontynental jednak to jest niższa trochę liga i tam na pewno jest łatwiej. No.
A czy wiesz, jakie tu ogólnie błędy popełniasz? Bo to są błędy, tak? Czy wszystko raczej kwestia tych butów?
No, to znaczy, czy butów to nie wiem, w każdym bądź razie za bardzo to było otwarte na progu, nie było takiej szybkości, żeby w drugiej fazie już potem odlecieć. Za bardzo po prostu otwarłem się górą na progu i po skoku.
No to dzięki, powodzenia w Bischofshofen.
No nie, dzięki.